Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale, witam Cię w szybkich rozpakach asusowych. Ostatnim komponentem, tym razem, bo tam były akcesoria, komponenty, dodatki, cudawianki. Było ich kilka rzeczy różnych, z różnych dziedzin i kategorii. A teraz już śmichy były, a teraz coś konkretnego. Także ciężki byczek Maximus dziewięć Extreme Aura. Ogromna, ciężka. Jaki komp to wytrzyma? Jakiś pancerny. No, taka płytka. Z... No to może od razu, <laughs> jak ja to utrzymam. Otworzymy, może tak, o. O, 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 i nie wypadnie, nie urwie się. O, o, trzymam, o, tak się prezentuje. O, o, o tak. O, dobra, tyle wytrzymałem. <laughs> Dobra, zajrzymy. Aha, czyli wszystko jest zdemontowane, rozumiem, tak? A można zdjąć, to nie będzie się tak odbijało. Będzie trochę lepiej, ale może wyjmę, bo tamte podejrzewam, że ciężkie są te komponenty pod spodem, dlatego całe pudełko jest takie ciężkie. Wyjmiemy, ojejku, ale naklejek. Wyjmiemy płytę, ale wlepki. <laughs> Zaraz zobaczycie. Na razie obejrzymy sobie gołą płytkę. Dosta- dostajemy gołą płytkę. Może sobie ją przyjrzymy się jej trochę z, z bliska. E, te radiatory są zdjęte, będzie można sobie pewnie zamontować. E, tylko tutaj radiator na, na tym jest, na, na mostku południowym, a tutaj jakieś cuda. O. No generalnie płytka tak. Czarna, duża, pewnie będzie ciężka, jak wszystko zamontujemy, będzie, mo, będzie mocno, mocno ważyła. Tu przełączniki dodatkowe. Obejrzyjcie sobie z bliska każdy kącik. Jest co oglądać, może tutaj, tutaj złącza są, ale tam nie widać, to nie będę ich wyjmował z tego na razie. Z tego, a czy da się jakoś wyjąć? No tu i tak musimy zobaczyć te złącza, to czekajcie, ją wyjmę. Dobra, wyłaź. Tak, tu jaki, o kurde, zobaczcie od spodu. Mostek południowy trzyma. Jaka rama. Niezła. Tu na procka malutka i płaska. Dobra, to tak, tak sobie będę jakoś trzymał. Tak możemy sobie pooglądać. Tu oczywiście zasilanie w tą stronę, fajnie, naprawdę wypas, że od razu nie trzeba do góry pchać. Ile mamy zasilań? E, najważniejsze rzeczy. Tu jest osiem, ósemka i czwórka dodatkowo. Tu dwudziestka czwórka oczywiście. Tu mamy może, może zasilanie najpierw. Ile mamy zasilań do wentylatorów? Tutaj co to jest? Sensor jest? Dobra, może tak ją położę. A tu jest coś innego. Czekajcie, pooglądam ją sobie najpierw. Right fan, right, right, right. Jakieś right fany. Tu chassis fan.
W B sensor, nie widzę w ogóle zasilania, to jest ciekawie, bo nie widzę zasil na górze od procesora, tutaj w okolicy nie ma zasilania tutaj do chłodzenia procka, nie? Jest, no wiadomo, woda podobno. Jest tutaj chassis, tu są RAID fany cztery, czteropinowe, tak samo chassis. Gdzie tu jeszcze coś mamy? I tutaj, o jeez. Znaczy to nie RAID, tylko R A D dwa A, R A D, nie RAID. Tak spojrzałem się, że to RAID. A, R A D, y, dobra. <laughs> Ok, tutaj jeszcze widzę na dole parę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. <laughs> O, nie widać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Także sporo tego jest. Tu jeszcze jest. Co to jest? Nawet tego nie wiem. Grubo. Tu wydzielona, w ogóle dźwiękówka jest tu wydzielona na dole. Supreme F X. dwa razy szesnaście razy osiem razy jeden. Mało tych slotów trochę jak na takiego bysiora, nie? No ale to tutaj ten slot na M dwa prawdopodobnie, czy nie? Czy to jest slot na, na tą wlepkę kolorową, bo też coś takiego widziałem w płytach, ale chyba nie. Tutaj mamy U S B trzy jeden. Tak. Tu jeszcze jest chassis fan. BIOS switch. W ogóle widać, jak ja tu podjeżdżam BIOS switch. Bateryjka oczywiście. Tu do roga. Tu U S B, tu do roga, tu U S B. Kurde, nie widzę. Jest taka duża płyta, że muszę najpierw ją przechylić, żeby zobaczyć, co to jest. Tu, tu T P M. Tutaj jeszcze dodatkowe, pewnie jest ten do, do, do odmrażaczy. Zasilanie. R G B header tu w płycie. I tu pewnie dźwiękówka, nie? No. No i tu jeszcze przy, trochę przycisku, tu jeszcze był chyba BIOS switch tu na dole. A tutaj mamy MemOK. Co to jest? Nie widzę tego. A, Safe Boot, Retry Button, R S V D, Slow Mode. To po kolei przyciski, wyświetlacz kodów post. Oczywiście przycisk reset i start. Slot na cepa, sloty na ramę oczywiście. No i co? I koniec tutaj tył. O kurde, bogato. Na bogato jest tył. Także mamy tutaj co? BIOS, Clear C M O S, dwie, dwie Wi-Fi, H D M I, DisplayPort. Tu chyba szybki trzy jeden U S B. Tutaj, czekajcie, bo nie widzę. Tak się odbija, że nie widzę. Tu do BIOSu. Tutaj C U S B, tutaj do BIOSu aktualizacja, jak chcecie aktualizować BIOS, to tu wbijacie. Tutaj keyboard, keyboard.
No i tutaj oczywiście dalej U S B-ki, S P D I F-y, dźwiękówka i LAN. Także jest tego sporo. Bycza płyta. Teraz się sobie ją tutaj schowam i zobaczymy, co jeszcze tutaj nam dodali. Ojej, jak się dziwnie zrobiło. Waliło mi po oczach. Waliło mi po oczach tym tak światło z bliska. Teraz jak siedzę, to wydaje mi się, że żółto jest. <laughs> Tak mi wali. Może jest, może zżółkłem. Eee, znaczy nie ja, tylko ścianę. Ścianę? Czy ja mam żółtą ścianę, więc może nie za bardzo zżółkły. Dobra, no to teraz e, to, na co zrobiłem tak. <laughs> Wlepki. Wlepek jest w tej wersji sporo. Taki chyba powyżej A cztery różnych naklejek, więc będziecie mogli obkleić pół domu. <laughs> No, a najważniejsze, do not disturb, I'm playing. <laughs> Dobra, teraz to pudełko i to ono jest takie ciężkie z akcesoriami. Płaskie, ale ciężkie. Tutaj jak to się... Czy, czemu tu dwa otwory? No dobra, wyjdź, wyjdź. Otwórz się. I co tu mamy? No tak. Sporo rzeczy. Dobrze, że się nic nie stało. Nic nie wypadło, co się może popsuć. <laughs> Ramka. To jakie, jejku, jakie to ciężkie. Co to jest? Kolejny radiator. Kolejny radiator. Naprawdę, może bym to odkładał gdzieś, bo jest naprawdę ciężkie. Tutaj mamy Fan Extension Card, Installation Guide. Tu mamy jakąś Join the Republic. To jest książeczka? Co to jest? Nie, to wafelek. Podstawka pod... Jeszcze kodzik jest. Q R. Śruby montażowe do czegoś. Tutaj żyletki Polsilver. <laughs> Asus R O G. Czekajcie, otworzę. To nie otworzę, zaklejone jest. Coś tu jest, no nie wiem. U A. U S B, to widać. Util. Dobra, co tu mamy? Książeczka. User's Guide. Wcale nie taka gruba jak na takiego bysiora płytę. Wszystko ładnie, pewnie kompletnie z opisane. Czuj, a tutaj czujniki do wpinki. Jejku, ile kabli. Tu jakiś kabelek połączony ze sobą, dziwny, nie wiem do czego. Nieopisany. Coś do wpięcia gdzieś. Może, może ten R G B, do R G B headera czy coś takiego. Nie wiem. Saty dwie, dwa razy dwa. SATA, jednokątowe, jedno proste. Także tak. Lol. Kolejne wlepki.
Kole... Co to jest? Kolejna wlepka. <laughs> Czekajcie, aż mi wypadła z tej. Tu jest jakiś kod, nie mogę wam pokazać. Może już wam pokazałem niechcący, będę musiał to wyciąć. Jakiś kod na coś. Tu time to get up. Here is your coupon dwadzieścia. A, do k, kupon na kable. Do kable moda. Dobra. Tak, to może sobie tu poleżeć. Tu jeszcze mamy tu jeden ten do Wi-Fi, antenka, modulik. Tutaj znowu jakaś wlepka ze śrubkami, to chyba do M dwa. Nie, do tego świecącego R O G. No. Montaż świecącego modułu. Tutaj chyba do śrubka do śrubki do M dwa slotu. Tutaj, a nie, to tutaj R G B header chyba, może nie, nie, nie wiem. Takie trochę, może to, tak, to chyba do R G B header. Headera, te wtyczki małe takie. Zasilania. Tu jeszcze jest jakaś, ojejku, co tu jest? Jesus. Tu jakiś ma, tu dodatkowe do, do wentylatorów i moduł do wentylatorów i do, tak, ten moleksowe zasilanie. Tutaj mamy, co to jest? Mostek S L I. Dobra. Tutaj do front panelu pomocnik, zasil-, ta, wspornik do procków i tutaj dodatkowy SATA i dodatkowy SATA, czyli mamy cztery razy dwa kable SATA. Dobra, to sobie zasłonimy. I na środku tu największy ciężarowiec w piance. Już widzę, że się tam komuś torba poły. O, jakie to ciężkie. No i blok generalnie na, na procka wodne. Zaklejone, tutaj zabezpieczone. Nie dotykam palcem, jest folia, więc spokojnie, żeby tam nikt nie stękał. A, szakal, palcem dotknąłeś, natłuściłeś, będzie słabo się kręciło. <laughs> Nie będzie. Będzie dobrze. Znaczy ja i tak tego nie sprawdzę, bo nie mam jak. No, tak to yy, czasu znaczy, bo jak już bym miał, jakbym tego bit, Bitspowera podłączył. Mm. Tak wygląda zestaw akcesoriów do płyty. Uff, zmęczyłem się prawie. <laughs> Teraz to poukładam, nie będę się tym teraz szarpał na wizji. E, no, także pff, rozpakowaliśmy Maximusa i to było wszystko z rozpak Asusowych. Trochę tego było, lekko nie było, <laughs> jak było widać. No. I dam znać a propos karty, czy będę mógł ją przetestować. Dam znać w podsumowaniu klawiatury i mikrofonu. Taki zrobię może łączny z tych, z tych dwóch akcesoriów. Łączny materiał, jak po kilku dniach się tym pobawię i powiem, jakie są moje wrażenia. Czy dźwięk dobrze chodzi, czy klawiatura jest wygodna i tak dalej. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out.